Wykorzystując moment poznańskich korków, no teraz trzeba się przesunąć, kolejny filmik adwentowy. Mam nadzieję, że podobały się ścinki z dnia, z dnia wczorajszego, z Niedzieli Radości. Po raz pierwszy w historii śniadaniowych, roratnich spotkań zdarzyło się, że ktoś zwyczajnie od siebie, nie mówiąc nawet o tym wcześniej, przygotował jedzonko dla wszystkich, a była to tym razem pasta jajeczna, w końcu piątek, więc nic mięsnego. No byłem w szoku, ale takim bardzo pozytywnym. Nawet mi to do głowy nie przyszło, a to nagle ktoś... Przepraszam jeszcze raz, Aniu, że wymienię ciebie. Mam nadzieję, że i tak nagroda będzie w niebie, mimo że ciebie teraz chwalę. Zaskoczył w momencie, w którym nawet tego się nikt nie spodziewał i nikt tego nie oczekiwał. Uświadamia mi to, jak czasami nam wiele razy brakuje takich natchnień i pomysłów dla drugiego człowieka, tak bezinteresownie. Że tak czasami musimy się uczyć zaskakiwać innych pozytywnie. Nawet wtedy, gdy oni od nas tego nie oczekują. Adwent, oczekiwanie. Ile razy zaskoczyłem drugiego człowieka pozytywnie, nawet wtedy, gdy on się tego nie spodziewał. Ile razy jestem w stanie zaskoczyć, może nie Pana Boga, bo On się nie zaskoczy niczym, ale ile razy On czeka na mnie, na pozytywne natchnienia. A przy okazji bardzo dziękuję wielu innym ludziom, którzy mnie zaskakują pomysłami, choćby wczoraj, w Niedzielę Radości. Nagle dzwoni do mnie Marzena i mówi: zrobimy uśmiechy różowe dla wszystkich. Nagle pomaga jej Natalia, Magda, kolejna Ania. Powinienem wymienić naprawdę mnóstwo ludzi. Jeżeli ktoś czuje się teraz niewymieniony, za chwilę się za was pomodlę. Bardzo dziękuję wszystkim. Także z powodu tego, że dbacie o mnie choćby w takie dni jak moje imieniny. Dziękuję, że się troszczycie o tą imprezę. Dzięki.